A w tym filmie chciałbym Wam pokazać, jak w tym tureckim kebabie z sushi z tego zrobiłem sobie short shifter. Zapraszam. Ok, żeby zdjąć, czy dostać się do shiftera, musimy zdjąć e, cały tunel środkowy. E, te kołki są, jeżeli je macie oryginalne, są trochę dziwne. Na początku chciałem wyciągnąć ten środek, ale jego trzeba po prostu y, wcisnąć. Y, tak. I to po prostu wypadnie. Jak y, złożycie to, to tutaj przed włożeniem powinniście mieć go tak wysuniętego do tego miejsca. To się składa w bardzo prosty sposób. O, tak. I w takiej pozycji go wkładacie. Później go tylko wciskacie. A z tyłu mamy śrubki. Tak po staremu. Chyba że ktoś tu już u mnie był, to to po prostu tak zrobił. Dobra, musiałem zasięgnąć pomocy internetu i gdzieś na jednej z aukcji znalazłem, gdzie są jeszcze śrubki. Bo też mi się wydawało, że to jest za mało. Dwa kołki z przodu, dwie śrubki z tyłu. Muszę, musisz ciąć teraz. Dobra, nie chcę mi się nagrywać tego drugi raz, więc będzie na trzydzieści procent. Dwie śrubki są gdzieś tu pod tym plastikiem. Mi się udało go podważyć, pociągnąć, wkładając tu palec, po prostu ciągnąc. Ciągnąc. I jeszcze mi zostało tutaj jeszcze jakieś zaczepy tutaj, ale jak to nie jestem pewien, a nie chcę połamać. Wyciągnąć to to jest jakaś patologia, siedzi tylko na zatrzaskach, ale te tutaj od mieszka to jest patologia, naprawdę. Myślałem, że to połamę wszystko i sobie palce przy okazji. Uuu, tu chyba jakiś sierściuch jeździł. Jedziemy dalej. Tam. Tunel mam już luźny. A jeżeli macie oryginalny mieszek, to to ciągniecie po prostu w dół. I, i tu macie taki fajny zatrzask. Założyłem sobie tunel, żeby zobaczyć, ile mamy miejsca w tym miejscu, żeby no... Bo jedyne, co sobie możemy w tym momencie skrócić, to tylko ten ruch tutaj, tak? Ten ruch skrócimy, jeżeli to podniesiemy. W szóstej generacji Civica na dole, pod, pod tym przegubem tam było inaczej. Po prostu tam się dokładało dwa, dwa, dwa i pół centymetra rurki, a tutaj to musimy podnieść o jakieś dwa, dwa i pół centymetra. Jeżeli martwicie się o linkę tam, no i tak pracuję na boki, więc myślę, że praca góra-dół jej też nie zaszkodzi. Mm. Utnę to po prostu i przyspawam, po, tu, tak po prostu to chyba utnę i przyspawam to te dwa i pół centymetra wyżej, czyli pewnie o grubość tej blaszki.
Dobra, teraz test y, seryjnego jeszcze wybieraka. Jak duży on ma skok. Zamocowałem y, tak w ten sposób miarkę. Tu się oprę o ręczny. Mamy mniej więcej wrzucony teraz czwarty bieg, to jest trzydzieści jeden centymetrów. trzydzieści jeden centymetrów. Tu mamy luz. O. I tutaj mamy dwu, trójkę. Kurna, pomiar jak z NASA. Więc to jest tak. Zobaczymy, jak będzie, jak dam ten trzpień dwa i pół centymetra wyżej. Tutaj sprawdzałem przy lewarku, przy mieszku, wróć, powinno być ok. Ok, mam tutaj drugi lewarek. Tego zamontowanego w samochodzie na razie nie będę przerabiał. Chcę mieć zapas, jeżeli by mi się nie udało. Po prostu to tutaj trzeba obciąć. Da się dojść szlifierką z tarczą sto dwadzieścia pięć milimetrów, więc myślę, że będzie ok. Tutaj jeszcze coś muszę włożyć, żeby mi tam iskier nie naleciało i nie przytopiło tej kulki. Ok, złapałem to. Na razie punktem, żeby sobie to jakoś ustawić. Ym, moim zdaniem wygląda na proste. Po prostu jest popro-, mm, wyżej, ale nadal prosto. Teraz tylko to złapać do końca i będziemy montować. Ok, pospawałem. Trwało to długo i nie wyszło pięknie ani równo. Zrobiło się już ciemno na dworze, więc dzisiaj montażu nie będzie. Jak się bawiłem lewarkiem, zabrzmi to dziwnie, zauważyłem też, że on pracuje na tych gumowych tulejach. Owszem, poprawimy ten ruch, będzie krócej, ale ten nam zostanie taki sam. Możemy jedynie trochę to usztywnić, takim trochę drut patentem, bo można wyjąć te tulejki po prostu. I tutaj idealnie pasują nam podkładki. One są w miarę dobrze tam dopasowane, nie będzie nic prężyło, wyginało tego plastiku. Hmm, czy jest to dobre? Nie wiem. Na pewno będę musiał jeszcze dołożyć pod te podkładki, żeby drugą taką dużą złapać od dołu, żeby ta cała ta kanapka z podkładek nie, dokręcając śrubę, ta kanapka nam nie zmiażdżyła tego mocowania plastikowego tutaj. W którymś miejscu one się muszą ścisnąć, owszem, ale już zaprą się same o siebie. Czy to tak będzie dobrze? No nie wiem, po coś te gumki tutaj dali. Fajnie byłoby porozmawiać z jakimś inżynierem albo innym projektantem takich ustrojstw. No to jesteśmy dnia następnego, wracamy do montażu.
Yy, trzeba odgiąć te mm, zabezpieczenia z drucika. Nie wiem, jak to się fachowo nazywa, ale zakupiłem zapas różnych, większych, mniejszych. Yy, użyję nowych, żeby nie doginać tych dwa razy, no bo może pęknąć czasem i wypaść, a nie chciałbym stracić biegów nagle w trasie. Mm, wyjmujemy tą blaszkę potem. Potem to przekręcamy w lewo i nam te linki stąd wyjdą. Potem cztery śruby i powinien być wolny. Powiem wam tak, ostrożnie z wykręcaniem śrub. Klucz dwanaście, jak to w Hondzie. Bo u mnie jedna bardzo opornie szła. Myślałem, że ją urwę albo rozwalę, rozwalę gwint tam w podłodze, ale na szczęście się udało. No to cyk, fuch, wkładamy, tylko jeszcze śruby wyczyszczę z rdzy, żeby się normalnie wkręciły i, i wsio. Okej, kręcenia śrubek wam nie pokazałem niestety, bo było trochę z tym zabawy. Ale jak widać, przykręciłem to na oryginalne śruby. Pasuje, jeżeli... Ważne, żeby tu się na równo ta podkładka zgrywała z plastikiem. I podłożyć jedną dużą pod spód. Tam jest spokojnie zapas gwintu. Wszystko się dobrze przykręci. Powiem wam tak, odczucie takie po zamontowaniu sztywno, bo nie chodzi na tych gumach. I no jest krócej. No i zostało nam właśnie włożyć ostatnią zawleczkę. Kupiłem nowe, jak chyba mówiłem. Nie chcę, żeby mi się to rozpadło w czasie jazdy. Rozginamy. No sobie czymś bym pomógł, bo jednak nie jest takie wygodne z tej strony. Z drugiej strony się to robiło wygodniej. No i co? I teraz tylko zmierzyć. Hech. No dobra, to zaczynamy pomiar po, po złożeniu. No tu mamy dwadzieścia, do luzu mamy cztery i tu mamy osiem. Wcześniej mieliśmy jak? Gdzieś od trzydziestu jeden do dwudziestu jeden. Teraz mamy od dwudziestu, no osiem centymetrów zamiast dziesięciu. O ile dobrze pamiętam, tak? No obejrzałem sobie film z poprzedniego dnia, jak mierzyłem seryjny lewarek. No i hmm, no poszedł nam lewarek do przodu. Tego się spodziewałem, no bo to geometria, jednak jak ten punkt daliśmy wyżej, a nie wydłużyliśmy linki, to tutaj nam poszło trochę do przodu. No, tak to działa. E, Bliżej do kierownicy, nie? <laughs> Ale nie o to tutaj chodziło, żeby szybciej ręce przekładać z lewarka na kierownicę. Okej, złożyłem, działa. I już wiem, po co były te gumki. I że wymiana jej na podkładki nie było najlepszym pomysłem. Wiecie dlaczego? Słyszycie? Tak, to dźwięk głuchej blachy od podłogi. No, da się, da się wrzucać biegi tak, żeby tego nie było. Ale jak ktoś tak weźmie, <laughs> walnie mocno, to, to słychać. No trudno. Ale jest, jest fajniej. Jest niestety niewiele krócej. Trzeba byłoby to wysoko strasznie podnieść. A już maksymalnie wykorzystałem tam zakres tej lin-, pracy tej linki. Tutaj, czy to czuć? Tak, czuć tutaj pod daleko, daleko, że to, że to jest wyżej. Ale nie przeszkadza. No, działa. Tyłka nie urywa, jest ciutkę sztywniej, ciutkę krócej. Okej, czas na podsumowanie po sześciuset kilometrach. Moje oczekiwania to spełniło, jest krócej, jest sztywniej. Jeżeli ktoś szuka poprawy frajdy z jazdy, przyjemności, czy, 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 czy po prostu lubi majsterkować i sobie coś takiego zmajstrować, żeby mu się lepiej jeździło, to myślę, że będzie ok. Trzy rzeczy. Lewarek jest troszkę bardziej do przodu. Luz był gdzieś kiedyś tutaj, teraz jest tutaj. Tego uderzenia nie czuć, w ogóle to nie występuje w użytkowaniu codziennym. I czasami potrafi szurać tutaj mieszek. Ot, tak, z tym się możecie spotkać, z tym ja się spotkałem przy sześciuset kilometrach użytkowania jak na razie. Dla mnie jest ok, mi się to podoba. Ja tu sportu nie szukałem, to jest sedan. Także jak chcecie, to polecam. U mnie działa. <laughs> Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.